Cały czas siejemy. Wiosna była zimna, późno się wyjechało i dlatego się teraz jeszcze kończy po prostu zasiewy kukurydzę. Tu po prostu był przeznaczony, był zasiany groch, ale po prostu przymarzł groch i musimy, musimy niestety ale przesiać kukurydzą to. W granicach trzydziestu hektarów. Część na ziarno, a część na kiszonkę dla bydła. Tak jak żyta z, po prostu z żyta z, za, zakisimy, to wtedy będziemy dopiero siać bezpośrednio e, bezorkowym w te ściernisko kukurydzę. Dodajemy po prostu pod łapę, pod głębosza w granicach czterystu kilo pelety w oborniku, e, sto kilo mocznika i sto kilo Team Agri. To jest bezpośrednio pod łapę, pod głęb-, za głęboszem to idzie i na wieży jest siane kukurydza. Na siedemdziesiąt pięć standardowo kukurydza siejemy. Jeszcze mamy w planie sianie soi. Boimy się teraz, niby miały być przymrozki, ale prawdopodobnie już przymrozków nie będzie i będziemy siali soję od poniedziałku. Ziemniaka zrezygnowaliśmy chipsowego, bo po prostu jest cena nieopłacalna do cen nawoże, nawozów, tego wszystkiego. I za, na to miejsce wchodzi kukurydza, soja. No i będziemy widzieli, co będzie dalej, nie?
Mhm. Dobra.
Może, może w przyszłym, przyszłym roku chcemy coś spróbować słonecznika.
U nas też to wyglądało, że można powiedzieć na dwie tury było to prze, przeprowadzone. Zaczęliśmy gdzieś dwa tygodnie temu, jak ledwo można było wjechać w pole. No, temperatury też wtedy jeszcze nie były zadowalające, gleba nie była dostatecznie ogrzana, ale trzeba po prostu było siać, bo, bo znowu były zapowiadane deszcze. Później przyszła fala deszczy, trzeba było przerwać, no i teraz od kilku dni sialiśmy kolejne pola z kukurydzą. Siew przebiegł bardzo sprawnie, gleba była, można powiedzieć, już idealna, optymalne warunki termiczne, wilgotnościowe. Także, ale ogólnie trzeba powiedzieć, że siewy są w tym roku te wiosenne opóźnione w stosunku do lat poprzednich. Widzę po naszym rejonie tu dość dużo ludzi zrezygnowało z uprawy buraka cukrowego i w to miejsce poszła właśnie kukurydza lub soja. Widać po polach, że kukurydzy jest zasiano dużo. W tej chwili no, kontrakty tam są proponowane przez różne firmy, ale my na razie się nie skłaniamy, żeby podpisać jakieś kontrakty, gdyż nie wiemy, co przyniesie czas. Na chwilę obecną no, trudno powiedzieć, co będzie. Wiadomo, jak to wszystko wygląda. Człowiek cały czas liczy, że, że pogoda dopisze, że plony przynajmniej będą dobre, no a ceny to, to będziemy się martwić w późniejszym terminie.
Jasne, że jesteśmy tydzień spóźnieni w porównaniu do ubiegłego roku, do ubiegłego sezonu, ale w dniu dzisiejszym taką pogodę mamy, że nie za bardzo temperatura gleby pozwala na to, żeby wcześniej można było zasiać kukurydzę. Jest stosunkowo mokro, dlatego też w miarę płytko siejemy kukurydzę na cztery centymetry.
Przed kukurydzą siewnik aplikuje zaraz nawozy, głównie tutaj chodzi o fosfor w ilości stu kilogramów na hektar pod korzeń, typowo pod roślinę, pod tą kukurydzę. Także w dniu dzisiejszym siejemy na lżejszych glebach siedemdziesiąt siedem tysięcy nasion. Odmiana, która jest no, bardziej skonfigurowana do tej lżejszych gleb. Patrząc na ubiegły rok, kukurydza była jedną z najbardziej opłacalnych roślin dla rolnictwa w ubiegłym roku, dlatego też trend jest w tym kierunku, aby ludność czy rolnicy chcą więcej zasiać tej kukurydzy. Gdzie na magazynie jeszcze posiadam duże ilości kukurydzy z Ukrainy, patrząc na to, co się tam dzieje, też bardzo dużo kukurydzy przyjeżdża do nas, do Polski. Oczywiście ona jedzie troszeczkę dalej, ale czy to będzie aż tak lukratywna roślina w przyszłym roku albo w tym sezonie, tego zagwarantować niestety nie potrafię.
Myśmy tutaj miesiąc temu otworzyły mm, naszą nową siedzibę firmy w Mechnicy. Mamy tutaj też punkt skupu. Wcześniej mm, trochę zajmowałyśmy się skupem, ale nie tak bezpośrednio, nie miałyśmy swoich magazynów i laboratorium, ale od tego roku e, już tutaj mamy otwarte nowe magazyny i po prostu ten punkt skupu będzie tutaj prężnie działał i przygotowywujemy się na skup rzepaku, jęczmienia ozimego, pszenicy ozimej i kukurydzy. To jest duże zainteresowanie na przykład, bo my sprzedajemy też środki ochrony roślin i nawozy i dużo rolników chce się rozliczyć, żeby za zakup nawozów i środków ochrony roślin w rozliczeniu przywieźć nam płody rolne, czyli przykładowo kukurydzę lub pszenicę albo jęczmień. I tak samo za nasiona kukurydzy dużo, dużo też biorą po prostu na odległy termin i podpisują z nami kontrakty takie, że później rozliczą się w płodach rolnych.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.